Zobaczcie, nagle ten kabaret dwóch śmiesznych panów, pana Tuska i jego przybocznego zdrajcy polskiej wsi. Powiedzieliśmy tak wszystkim, którzy byli w potrzebie. Ale mówimy jednoznacznie i jasno nie wszystkim ukraińskim oligarchom, którzy chcą zdestabilizować polski rynek rolny. Mówimy tak dla eksportu przez terytorium Polski. Tak dla tranzytu przez terytorium Polski. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, a nade wszystko wszyscy drodzy rolnicy. Interes polskiego rolnika, interes polskiego rolnictwa jest dla nas najwyższym nakazem. Obiecaliśmy obronić polskie rolnictwo przed zalewem zboża ukraińskiego i słowa dotrzymujemy. Jesteśmy tutaj w Dołhobyczowie na jednym z przejść granicznych razem z panem ministrem Robertem Telusem. Jesteśmy tu po to, aby powiedzieć, że będziemy bronić polskiego rolnika i jego interesu niezależnie od tego, co powiedzą nam w Brukseli, w Berlinie czy w Kijowie. Przedstawię teraz pokrótce, jaka była kolejność zdarzeń w ostatnich kilku miesiącach, kiedy dochodziło do niekontrolowanego wwozu na terytorium Rzeczypospolitej. Nie tylko domagaliśmy się od Komisji Europejskiej natychmiastowego działania, ale powiedziałem wyraźnie na posiedzeniu Rady Europejskiej i komisji, i w przewodniczącej Komisji, że jeżeli nie będą działali, Polska wdroży rozwiązania, które będą zapobiegały przywozowi zboża i artykułów rolnych z Ukrainy. Ten przywóz destabilizował polskie rynki rolne. Brakowało reakcji w marcu, brakowało reakcji w kwietniu. W kwietniu nałożyliśmy jednostronny zakaz przywozu jakichkolwiek produktów rolnych z Ukrainy, a w szczególności zbóż. Po takim kroku Komisja Europejska się obudziła i nagle po 3 tygodniach stało się możliwe przygotowanie i wdrożenie rozporządzenia ogólnoeuropejskiego. No to dobrze, ale to rozporządzenie obowiązuje jedynie do 15 września. Dlatego powiedziałem jasno już w lipcu, po rozmowach z 4 innymi państwami, które graniczą z Unią Europejską bądź mają zakłócone swoje rynki. Powiedziałem wyraźnie w lipcu, nie dopuścimy do ponownego otwarcia rynków rolnych niezależnie od decyzji Unii Europejskiej. Drodzy rolnicy, albo Komisja Europejska wykona nasze żądanie, posłucha naszego głosu i od 15 września nadal wprowadzi zakaz wywozu 4 zbóż z Ukrainy na terytorium Unii Europejskiej, albo zrealizujemy ten krok sami. Nasi przeciwnicy polityczni nagle się obudzili.
Potem jak minister rolnictwa, pan Robert Telus na Radzie Unii Europejskiej po raz kolejny podniósł tę sprawę mocno w poniedziałek. Dlatego mówię o kolejności zdarzeń. W poniedziałek w tym tygodniu. Zobaczcie, nagle ten kabaret dwóch śmiesznych panów, pana Tuska i jego przybocznego zdrajcy polskiej wsi, pojechał do Brukseli, zaczęli wypisywać listy, czy tam do Strasburga, po to, aby pokazać, że coś robią. Niedźwiedź przebudził się po prostu z zimowego snu, nic praktycznie nie myśleli o rolnikach. Nagle obudzili się, że 15 września już jest tuż za pasem. Zakończcie to swoje show. Panie Tusk, myśmy już to dawno postanowili. Niezależnie od tej sfingowanej debaty, która się prawdopodobnie odbędzie w przyszłym tygodniu, mówię to raz jeszcze całkiem jasno. Interes polskiego rolnika jest dla nas najważniejszy. Dlatego albo Komisja Europejska w przyszłą środę podejmie decyzję o dalszym zakazie wwozu, albo sami przedłużymy ten zakaz wwozu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Drodzy Państwo, drodzy rodacy, zachowaliśmy się tak, jak trzeba. Powiedzieliśmy tak każdej kobiecie, każdemu dziecku, które wjeżdżało tutaj z terytorium Ukrainy, bo trzeba było im pomóc. Powiedzieliśmy tak wszystkim, którzy byli w potrzebie. Ale mówimy jednoznacznie i jasno nie wszystkim ukraińskim oligarchom, którzy chcą zdestabilizować polski rynek rolny. Mówimy tak dla eksportu przez terytorium Polski. Tak dla tranzytu przez terytorium Polski. To się dzieje od kilku miesięcy i eksport przyrasta w tych miesiącach. A więc w waszym interesie jest utrzymać ten stan, który dzisiaj obowiązuje. Mówimy tak dla eksportu, mówimy nie dla rozchwiania polskiego rynku rolnego, dla destabilizacji polskiego rynku rolnego. A tym, którzy się nagle obudzili, mówimy: idźcie dalej spać, bo przespaliście najważniejszych kilka miesięcy dla polskich rolników wtedy, kiedy my działaliśmy i zadziałaliśmy skutecznie. I zadziałamy skutecznie po 15 września, niezależnie od tych różnych kabaretów, które się odbywają teraz, niezależnie od różnych debat. Parę dni temu na kolegium komisarzy komisarz Wojciechowski, odpowiadający zagrożenia po 15 września, gdyby Komisja Europejska nie zdecydowała się na przedłużenie tego zakazu wwozu. Nie został według mojej najlepszej wiedzy we właściwy sposób wysłuchany. Nie zapadła wtedy decyzja o zakazie tego wwozu. Odbywa się natomiast gra z panem Tuskiem i z jego przybocznym rolnikiem którzy nagle przypomnieli sobie o tym wielkim problemie. Dlatego raz jeszcze podkreślam, niezależnie od tych gierek i od tego show, które nam organizują, my tę decyzję wykonamy 15 września w najlepszym interesie polskiego rolnika, bo interes polskiego rolnika i polskiego rolnictwa jest dla nas najwyższym nakazem. Dziękuję.
Dziękuję, panie premierze. Szanowny panie ministrze, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo, drodzy Państwo. 15 kwietnia my jako Polska odwróciliśmy całkowicie bieg historii, bo wtedy właśnie pokazaliśmy Unii Europejskiej, że interesy polskiego rolnika, interesy Polski dla nas są ważniejsze. Decyzją pana premiera Mateusza Morawieckiego, jak również decyzją pana premiera Jarosława Kaczyńskiego zatrzymaliśmy granicę. Zrobiliśmy coś, co zdawało się w Unii Europejskiej niemożliwe i że nikt tego nie dokona. A myśmy to dokonali w interesie polskiego rolnika i polskiej gospodarki. Wtedy zaatakowano nas, media nawet polskojęzyczne w Polsce mówili, złamaliście prawo unijne. A myśmy powiedzieli, że dla nas interes polskiego rolnika jest ważniejszy niż jakiekolwiek przepisy Unii Europejskiej. I dlatego, tak jak tutaj pan premier powiedział, po 15 września na pewno zboże z Ukrainy nie będzie wjeżdżać na teren Polski, na teren Rzeczypospolitej. Oczywiście w tranzycie pomożemy. Oczywiście jesteśmy otwarci, żeby w tranzycie pomóc i to mówimy od samego początku, bo to jest w interesie również wyżywienia tych, którzy potrzebują tego zboża, tych, którzy czekają na to zboże. Dlatego tranzyt będzie jechał i w tranzycie pomożemy. I drodzy Państwo, jeżeli byśmy mówili o liczbach, to początek tego roku eksport z Ukrainy był w granicach 3 milionów ton. Przez te granice, przez granice wszystkich 5 krajów. Później w kwietniu spadł do 2 milionów ton, bo myśmy zatrzymali tą granicę. Ale w maj, czerwiec, lipiec z powrotem wrócił do 3,5 miliona ton. To pokazuje, że tranzyt jedzie, że eksport z Ukrainy zboża jedzie. Kolejna cyfra. W lutym przez nasze granice polskie 114 tysięcy ton przejechało w tranzycie. W marcu 120 tysięcy ton przejechało w tranzycie. A w czerwcu, drodzy Państwo, przejechało przez granicę ponad 260 tysięcy ton. To pokazuje, że tranzyt wzrósł więcej niż dwukrotnie. Z Polski przez te 6 miesięcy wyeksportowaliśmy ponad 7 milionów ton zboża. Na początku mówiono, nasi przeciwnicy mówili, że tego się nie da. Ci, którzy dzisiaj chcą ratować polskie rolnictwo, ci, którzy dzisiaj po 60 latach, bo tyle myślę, że ma Donald Tusk, może trochę więcej niż 60 lat, przypomniał sobie, że jest w Polsce rolnictwo. Do tej pory nigdy nie mówił, do tej pory szkodził polskiemu rolnikowi. Platforma Obywatelska szkodziła polskiemu rolnikowi nie tylko w Polsce, ale również szkodziła polskiemu rolnikowi w Unii Europejskiej. Przykłady? Nie będę szukał daleko. Drodzy Państwo, parę tygodni temu w polskim Senacie Opozycja polska, nasza opozycja przegłosowała zabranie z polskiej wsi tej pomocy zbożowej, nawozowej, paliwowej, silosowej. Z tej pomocy zabrała 6,5 miliarda złotych. Z 10 miliardów na ten rok. 6,5 miliarda złotych zabrali. Bo chcieli dokuczyć polskiemu rolnikowi. Ale dobrze, że my mamy większość. Dobrze, że Prawo i Sprawiedliwość rządzi. A wyobraźcie sobie, drodzy rolnicy, co by było, gdyby właśnie ci hipokryci rządzili Polską, którzy z jednej strony mówią, że chcą pomóc, a z drugiej strony niedawno, nie ileś lat temu, tylko parę tygodni temu chcieli zabrać z polskiej wsi 6,5 miliarda złotych. Kolejny argument, że działają hipokrytycznie i tylko działają przeciwko polskiemu rolnikowi. 31 sierpnia, niedawno. Debata w Unii Europejskiej. Najważniejsza debata przed przedłużeniem terminu. I drodzy Państwo, żadnego europosła na debacie. Żaden europoseł opozycyjny nie wziął udziału w debacie. Tylko europosłowie Prawa i Sprawiedliwości i pan komisarz Janusz Wojciechowski. To pokazuje, drodzy Państwo, że to są hipokryci. Ubolewam nad tym. A może nawet nie ubolewam, tylko to się pokazało w tej chwili, kim jest pan Michał Kołodziejczak. Ten, który budował się na obrońcę polskiej wsi. Poszedł z największymi zdrajcami polskiej wsi. Poszedł tylko i wyłącznie po to, żeby zrealizować swój cel osobisty. Ale polscy rolnicy są mądrzy i to widać jest w internecie, w jaki sposób go oceniają, jak go nazywają, że to jest największy zdrajca polskiej wsi. Bo polscy rolnicy są inteligentni, mądrzy i wiedzą, że jeżeli ktoś ich chce wykorzystać, że chce wykorzystać tą bardzo trudną sytuację wojenną, którą mamy w tej chwili w Europie i w Polsce. Wykorzystać bardzo trudną sytuację polskiego rolnika ze względu na wojnę. Wykorzystać tylko po to, żeby zdobyć swój osobisty cel, swój osobisty sukces. My, drodzy Państwo, będziemy z polskimi rolnikami, tak jak powiedział pan premier, po 15 września również będziemy bronić naszego polskiego rynku, bo to jest w interesie polskiego rolnika, bo to jest w interesie Polski, bo to jest w interesie polskiej gospodarki. To jest dla nas najważniejsze.
Dziękuję bardzo.